Cześć, witajcie! Z tej strony MinecraftBless, a to kolejny odcinek na moim kanale. Jest to odcinek na nowej serii, z nowej serii. Seria pod nazwą Survival. Survival, prosta nazwa. Tak więc na początku tworzymy świat. Survival z Blessem. Przetrwanie. No to teraz stwórz świat. Czekajcie, sprawdzę face'a jeszcze. Dobra. Jak się świat robi? Na razie. Czekamy, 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 czekamy.
Wiem, że spędził na różnych patelniach i w różnych miejscach i dlatego się przygotował. Nie jestem od tego, aby pouczać się kochów na
Coś mi się za długo ładuje. No, a jest to. Okej, to mamy. Jesteśmy na nowym świecie. Ogólnie ładna okolica tutaj jest. Więc jest chyba okej. O Jezu, jak laguje strasznie. 3 FPS-y. Dobra, poczekajcie, zaraz do was wrócę. Dobra, powróciłem. Lagi niestety są mega, ponieważ nowy świat, dużo drzew tutaj jest. Rozwalimy troszkę drzewek i postaramy się przenieść na trochę nieco inny biom. Nieco inny biom to znaczy, nie znaczy, że przeniesiemy się na inny biom. Znaczy, tak, przeniesiemy się dokładnie na inną część mapy, gdzie jest po prostu mniej drzew, będzie mniej lagów. Przed chwilą miałem 50 FPS-ów, teraz znowu spadło do 5. Jest masakra. Ogólnie już chyba ogarnąłem, jak mam nagrywać odcinki z innymi osobami. No niestety, jeżeli nie będę nagrywał odcinki, w grę nie wchodzi na razie dźwięk z gry, ale pobieram Windowsa, czyli teraz kumpel ma mi załatwić Windowsa 7. No i dzięki systemowi Windows 7 będę mógł jakoś nieco inaczej nagrywać to, ponieważ właśnie będę nagrywał filmiki z dźwiękiem właśnie z gry oraz w inny tryb, w jakimś innym trybie. Dobra, powoli mamy troszkę drzewek, już dużo. Więc na zbudowanie takiego czegoś na start to będzie. I będziemy się rozglądać za innym terenem, jakimś dobrym.
Ogólnie jestem zadowolony z tego programu, co nagrywam. Nagrywam Bandicamem. Ogólnie mam przesrane tylko dlatego, że jeżeli nagrywam... O, jest tam śnieg. Że jeżeli nagrywam, no to niestety po 10 minutach cały filmik mi wywala i muszę włączać na nowo drugie nagrywanie. I to mnie tak wkurza, bo, o Jezu, bo muszę stopować. O, żelazko. To poczekajcie, zrobimy sobie tak. Zostawimy to. Jezu, strasznie laguje. Dobra, rozwalimy troszkę kamyczków. Raz, dwa, trzy. Okej. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Okej. I teraz rozwalimy troszkę tego żelaza. O, tam jest wódka, wódka, wódka leci. Dobra, trzy żelaza. Na początek będzie na nowiutki kill off. Tyle dobrze. Tam jeszcze będzie na łopatę. Okej. Gdzie to? What the fuck? Dobra, mamy. Dobra. Teraz sobie przepłyniemy tutaj przez tą wodę. Ha, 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 Harlem Shake. No niestety. Coś mi się tutaj strasznie buguje na tym świecie. What the fuck? O co chodzi? Przecież nie powinno mi tak lagować tak mocno, że jeżeli rozwalę klocek, to on dalej stoi. Patrzcie, co się dzieje, nie? Zaraz wracam. Okej, powróciłem. Nie wiem, relognąłem całego Minecrafta, zobaczymy, co teraz będzie. Jaki fajny korytarz. Co to? Ej, dobre to jest. Dobre, dobre. Przydałoby się tutaj coś zbudować, ale muszę szukać innego miejsca, żeby było mniej lagów po prostu. Dobra, korzystając z okazji sobie węgiel trochę zbierzemy. Węgla sobie trochę zbierzemy. Ogólnie teraz się śpieszę z tym odcinkiem. Nagram taki, nie wiem, 15-minutowy odcineczek. Bo przed chwilą przyszedł mój kolega i zaprosił mnie tam gdzieś do siebie. No i nie, chciałem tam do niego iść. Pogram sobie z nim na playu albo coś. Okej. To mamy. To teraz spadamy sobie tam.
Tutaj co mamy? Żelazo. Patrzcie się, znowu się to dzieje. Wiecie co, ja chyba znowu zrobię ten restart całego Minecrafta. Nie wiem, to może wina łącza jakoś. Przecież nie powinna być wina łącza, jak przecież gram na singlu. Okej, coś już jest. Okej. Wchodzimy tutaj, wchodzimy tutaj. Dzisiaj ogólnie dzisiaj nagrywałem odcinek do serii, która miała być prowadzona. Serii z parkurów. Bym nagrywał serię na różnych parkurach i bym je oceniał, jak te parkury wyglądają. I w ogóle... What the hell? Co to było? Widzieliście to? Ej, nie, ja jeszcze tak... Ja ogólnie mało żyję na pustyniach w Minecrafcie, ale... LOL. Wioska. Piaskowa wioska. Idziemy tam. Tam może być mistrzowsko. Tyle wam powiem. Jeszcze takiej wioski nigdy nie widziałem. Widziałem tylko takie zwykłe, wiecie. Drewno, kobel i tyle. Ale takiej wioski jeszcze nie widziałem, lol. O. Może to piramidka... Nie, to piramidki nie będzie pewnie. Potem... Coś tam jest. O ile się nie mylę, to jest piramida. Dlatego tam idziemy. Przy okazji. Potem się wrócimy tutaj. Ha! Chyba dwie nawet piramidy mamy. Więc jest moc, powiem wam, jest moc. Trzy piramidy, nie wierzę. Albo dwie. <laughs> Dobra. To teraz trzeba uważać, żeby nie spaść na płytkę. Mamy wystarczająco dużo. Dobra, mamy drewno. Ja sobie wezmę tak. Nabieram sobie tego sandstone'u. I ogólnie ze sandstone'u weźmiemy. Się wybijemy do góry. Okej. No to skakamy sobie. Let's go. Oby były diaksy. Dobra, mamy dwa żelaza, jest moc. Złoto też jest moc i dużo kości, przydają się. Cały czas zgniłe mięso. Diaksy, proszę. Jest! Dwa diaksy, ludzie! Jest moc w pierwszym odcinku diaksy już. Płyteczka i TNT.
No nie no, to jest filozofia właściciela, który chce mieć wszystko, to są te piersi kaczek?
To wszystko niech to tych właścicieli weźmie do domu. Makaron stary.
Okej. To teraz idziemy do góry.
No on jest taki i zawsze był idealną
Do góry, do góry. Skrzynki mogę zabrać, ale raczej mi się nie przydadzą.
Dlatego mamy mało.
Dobra, i teraz jeszcze trzeba tam wybić jakoś. To weźmiemy sobie teraz tak.
Póki co nie byłem jeszcze wpływu
To damy tu, to damy tu. To damy tak.
No, nie mogę wprowadzać jak na razie żadnych.
Ale kto może wprowadzić?
Pan Robert.
No to musimy mieć na to wpływ i idziemy na górę rozmawiać z właścicielem.
Okej. Teraz co tu? Aha, bo to są tak, dobra, to już ogarniam.
To za jaja.
Tutaj są rogi przecież tej piramidy całej.
Mieć świeżej potrawy.
A nie wiem, dlaczego czwartego rogu nie ma.
Prawda? I kucharze nie mają już do pana siły.
Do mnie już nie mają
I nie mają do pana siły, tak.
Dobra, jest okej, jedna piramidka.
Mi też.
Jestem szczęśliwy, bo dwa diaksy mamy.
Pani Magda się nie śpieszyć.
Wiecie co, chyba zrobimy tak, że bo wybudujemy się po prostu przy tej wiosce. Będziemy tak sobie z wieśniakami żyli. No bo to będzie taki plus przynajmniej. Bo wieśniaki chyba, o ile się nie mylę, oni tutaj co chwilę robią coś na farmie. Ja nie pamiętam dokładnie. Spal się, chamie. Fuck! Fuck!
Ale są najlepsze, jakie jadłam.
Fuck!
Żurek świat, wydaje mi się, że to nie on jest ekspert.
LOL! Oby teraz to wszedł w dobrą stronę, bo ja się normalnie zaraz zastrzelę.
Makaron.
Pieprzony
W ogóle nie.
cham.
Które się nie da. Już mam to. Ja bym chciała takie ćwiczenie dla was.
Tak.
Każdy niech zrobi własną we własnej wyobraźni.
Hyc. Jest! Dobrze idę. Okej.
Gdzie on się znajduje, to jest.
Boże, jaki cham mały. Ja muszę zaraz owce znaleźć, ja potrzebuję łóżko, ludzie. Co tu było?
Do tej pory mi powiedzieli.
O ile się nie mylę, tam na dole jest monster spawner, ale nie chce mi się...
To
Zaraz tu może przyjdę. Ja chcę diaksu, diaksy, diaksy, fuck.
naszą restaurację wpłynęła, bo do tej pory nie było jakichś takich, czy ja
No to są jaja, ludzie.
i pomysłów.
Ja sobie idę spokojnie do wioski, wchodzę grzecznie, a tu nagle jeb pająk.
Nierealni ludzie. Do tej pory kaczka, jak pani Marysia uczyła robić, to pod wrażeniem będzie taka kaczka.
To są pieprzone jaja jakieś.
Co nią robi?
Nie, ja w to dalej nie mogę uwierzyć. Dobra, mamy wszystko chyba. Ważne, że leżą diaksy. To jest najważniejsze. Dobra, ma ktoś tutaj łóżko? W tym domku możemy się zamieszkać. O, to będzie nasz domeczek taki. Nie trzeba będzie budować nic. <laughs>
Pan powiedział?
Taki będę.
Mam takie wrażenie, że tak naprawdę
Zobaczymy potem, co tam na dole jest w studni.
paru tam miejsc
Z reguły, tylko nie wiem, bo raz na serwerze wszedłem do studni i coś tam było na dole. I nie wiem, czy to po prostu jak robili serwer, to co zrobili, czy to ogólnie tak już było.
się specjalizować.
Z rynku lubelskiego.
Dobra, wiecie co jest źle. Zbliża się noc.
Ja nie mam łóżka. O, do wieśniaków sobie pójdziemy, może coś mają do sprzedania, może mają wełnę. Macie wełnę, chamy? Ta, 7, no chyba was ficole swędzą.
Mamy nowe menu?
Co mi tak... What the fuck? Ty chcesz tak?
Jeszcze wiejskie dania.
Ta, no na pewno emerald. 10 wirułem szmaragd, no tak, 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 no. Może jeszcze wam frytki do tego dam. No proszę was, nie macie łóżek. Chyba sobie jaja robicie ze mnie.
Proletariackie danie. A ty?
Ej, ogólnie to nie jestem stworzony do grania survival. 23 za emerald, a mam 17. A ty co chcesz? No na pewno. Jedzenie ci będę dawał.
Zostawiłeś poprzednią kartę, tak?
Dobra, to tak. O, tam jest jeszcze. Tam są piecyki.
Kilka restauracji. To nie mogą być dania pan paznokcie, oni są bardzo ciekawe.
What? What, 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 what? No! No! No, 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 no. Nie.
O, powiedz.
Co za chlew. A, spieprzaj. Spieprzaj mi stąd.
Dalej.
Tak, ja mądrym mieczykiem go będę napieprzał. No to są jaja, ludzie, to są po prostu jaja. Aha, tu nie macie tego. No tak, bo wy jesteście ludzie wiejscy, kurde. Dobra, wiecie co? Zrobię wam, urządzę się u was trochę. Wiecie co, no... Troszkę mi szkoda tego.
Technikum samochodowe?
A nie, dobra, zrobię sobie żelazny. Żelazny mieczyk, aha.
Tak rozumiem. No znakomicie, ale jako pomocnica nie muszą oni muszą poznać ten świat, oni już do nic.
Ty jesteś chuju.
Musi pan mieć prawdziwego kucharza w kuchni.
Teraz mi wyskoczy gdzieś z dachu i łeee. Mnie wystraszy.
Dobre chęci mogą mieć pomysły, tak, ale muszą mieć jakieś
Ja się boję grać w nocy w Minecrafta, nie wiem czemu. Nie wiem, żartuję.
Proszę, żeby pozwolili Państwo przed nami swoje w porządku. Tutaj nazywana będzie
Skrzynka!
wnętrza. Dziękuję bardzo, do widzenia.
Skrzynka, otwieraj się! Fuck!
To najpierw kucharze są kucharzami.
Jest! Armor! Ludzie! Jest moc! Żyjemy!
To jest coś tam I to jest powód, że jest dziwnie.
Ludzie, żyjemy.
Tam jest creep. Okej, przestał nagrywać, więc wróciłem. Wiecie co? <laughs> Wróciłem i chyba kończę. Tak. Niestety muszę już chyba spadać. Dlatego kończymy ten survival. W pierwszym odcinku udało nam się bardzo dużo osiągnąć, za co bardzo, bardzo, bardzo jestem szczęśliwy. Odsłoń. No i tak, no, żegnam się z mojej kuchni. Myślę, że już chyba na razie na początek nie będę wymyślał żadnych nowych serii. Przynajmniej tak myślę. Nie wiem, czy mi się uda to zrobić. No ale wiecie, trzeba mieć dużo filmików. Pomyślę po prostu nad nagrywaniem serii tak, znaczy w tej jednej serii nagrywaniem wielu odcinków. Nie wiem, jak mi się to uda, ale może, nie wiem, może jeszcze popróbuję coś tam inne serie wymyśleć. Ale na początek kończę wszystkie serie wymyślać i po prostu zaczynam te inne serie nagrywać. Na pewno jutro jest chyba 24, o ile się nie mylę, albo 23. Będę nagrywał z Psim Kutasem, na pewno Floating Survival Islands. Kolejny odcinek, bardzo dużo tam zrobiliśmy podczas nienagrywania żadnych odcinków. Dlatego trzeba tam coś, nie wiem, pomyśleć nad tym, co tam, znaczy ogólnie trzeba wszystko to nagrać, ogólnie trzeba tam jeszcze porobić nowe rzeczy przy nagrywaniu. Kolejną rzeczą, którą nagram, to... Aha, no to mamy jeszcze jedną serię z Filipem. Survival Jungle Islands. Na pewno wiecie chyba, co to jest. Rezi i Blow w to grali na tej mapce. Dlatego my z Filipem spróbujemy zagrać na tej samej mapce, coś tam osiągnąć. Nie wiem, czy nam się uda, no ale spróbujemy. Dobra, to na temat tego to chyba wszystko. Widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się. Cześć. Aha, jeszcze jedno. Po zakończeniu się tego filmiku zostawcie łapkę w górę. Po drugie, zostawcie komentarz, a po trzecie, jeżeli wam się podoba mój kanał, zasubskrybujcie go. No bo to bardzo motywuje mnie do dalszej pracy. Jak widzicie, na razie mam 4 subskrypcje, więc to jest bardzo mało. No ale myślę, że do końca marca załóżmy, dobije około 100 subów. To by było bardzo, bardzo, bardzo miłe zaskoczenie. Tak więc dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!